Koniec wyciągu. Patrzcie, nie jesteśmy sami, tam jedzie jakiś narciarz. Dzień dobry. No, będziemy zjeżdżać. Pierwszy raz w tym roku i w tym sezonie narciarskim. Jest bardzo ciepło, jest fajny śnieg, chociaż mokry, także jeździ się dosyć trudno. Ale jest prawie wszędzie, na dwóch trasach. Znaczy są takie połacie, jak tutaj na przykład. Takie połacie, gdzie śniegu nie ma. I nie ma też śniegu po wyjściu zaraz z wyciągu i pod samym wyciągiem na dole, ale dzisiaj są jeszcze warunki, żeby pojeździć. Ale naprawdę, czekałem cały rok, żeby przyjechać tutaj. Znaczy tutaj, no generalnie na narty. Dobra, to jedziemy. Jak to, w majówkę nie mam warunków? No patrzcie, jakie są waruneczki. Wyciąg chodzi, śnieg jest pięknie. Za rok tu będą tłumy.
Ostatni zjazd zaliczony, my już przybrani w normalne ciuchy, nie narciarskie, bo przecież na nartach trzeba jeździć w ciuchach narciarskich. 6 zjazdów, około 10 km, no 9-10 km. Warto dodać, że pomimo, że działał jeden wyciąg, otwarte były dwie trasy. Do zobaczenia w następnym odcinku.